Witam serdecznie. Chciałbym pokazać, jak można w bardzo szybki sposób stworzyć taką ramę z pomocą konstrukcji spawanej. Jak widzimy, mamy troszeczkę tutaj operacji, ale proszę się tym nie przerażać. Bardzo szybko można taką ramę stworzyć. Zaczniemy od utworzenia nowej części. Wybieramy nową część, wchodzimy w konstrukcję spawane, wybieramy, że chcemy utworzyć naszą konstrukcję spawaną. Następnie wchodzimy w szkic 3D i tworzymy naszą podstawę prostokątu. Niech będzie miała wymiary 10 metrów na 20 metrów. Może przesadziłem, na 15 metrów. Wyjdziemy ze szkicu. Następnie chciałbym naszą płaszczyznę podnieść o 3,5, no może 4 metry. Robimy to dlatego, gdyż będziemy teraz tworzyć drugi poziom naszego szkicu. Na tym szkicu sobie otworzymy, znaczy na tej płaszczyźnie otworzymy sobie szkic. Następnie wybierzemy sobie prostokąt, aby narysować taki element. Widzimy, że on znajduje się znacznie, znacznie wyżej. Wychodzimy ze szkicu. Następnie od tej płaszczyzny chcemy utworzyć kolejną płaszczyznę, która jest o kolejne 4 metry wyżej. Akceptujemy. I również na tej płaszczyźnie otwieramy szkic, już zwykły. Ustawiamy się normalnie do i rysujemy kolejny poziom naszej ramy. Kolejną rzeczą musimy sobie połączyć pionowymi <clears throat> profilami nasze poziomy. Także wybieramy szkic 3D, linia i następnie tworzymy Pionowe profile naszego elementu. Widzimy, że już mamy. Akceptujemy. Następnie tworzymy kolejny szkic 3D i tworzymy kolejne profile. Mamy mniej więcej połączony nasz profil. Może tu jeszcze damy jeden. O. Może jeszcze jakieś wsporniki poziome. Tak jak zresztą na tym elemencie idą przez całość. Także narysujemy sobie jeszcze taki jeden, taki. Jak tutaj jest. Następnie jeden idzie w tą stronę i ten idzie w tą stronę. A tutaj damy, ustawimy teraz tę relację, żeby te wszystkie linie były równoległe. Również te. Mamy nasz pierwszy poziom, czy drugi poziom. Widzimy, że nie jest wymagany i trzeci poziom zrobimy w taki sam sposób jak na poprzednim modelu. Wybieramy linię. Punkt środkowy nam ładnie złapało. Przechodzimy dalej. Jak widzimy, mamy w tym momencie stworzony nasz szkic 3D, który w tym momencie będziemy po kolei nadawać każdej linii nasz profil. Domyślne profile wybieramy człon konstrukcyjny, w którym znajdują się właśnie nasze profile. Wybieramy sobie na przykład ISO. Wybierzmy sobie załóżmy belka S i że to jest 120 na 12. Wybieramy pierwszą grupę, czyli wybieramy nasz zewnętrzny element.
Wybieramy teraz nową grupę. Jest ten element. Kolejna grupa. Ten element i kolejną grupę ten element. Czemu dodawałem to w grupach? Z tego względu, że najpierw tworzyłem nasz zewnętrzny obrys, kolejną grupą był ten element, dzięki czemu ten element automatycznie przyciął się do naszego profilu, jak widzimy. Nawet jakbyśmy sobie to delikatnie może zmienimy stan oświetlania. Jak widzimy, jest idealnie przycięty. Tak samo robimy z kolejnymi poziomami. Wybieramy tą grupę. O, widzimy, że tu jeszcze mamy dwa szkice. Także weszlibyśmy w edycję, stworzyli nową grupę na tych dwóch elementów. O, i w tym momencie mamy coś takiego. Następny człon konstrukcyjny to będzie nasz trzeci poziom. Nowa grupa, poprzeczka. W tym momencie mamy trzy poziomy. Następnie będziemy teraz tworzyć nasze pionowe wsporniki, czyli wybieramy człon konstrukcyjny i nasze elementy. Wskażmy wszystkie, to pokażę narzędzie przycinania w tym momencie. Widzimy, że jeśli tworzymy inną grupę, znaczy inną operację członu konstrukcyjnego, to już program nam tak automatycznie ładnie tego nie przytnie. I jak widzimy, też nierówno nam wstawi, bo wstawi nam od środka, a tak nie chcemy. Tego sobie edytujemy nasz człon. Usuńmy jeszcze raz. Wskażmy tą grupę. Bierzmy zlokalizuj profil.
Po tym. No może. Ok, zostawmy tak jak jest. Jeśli byśmy chcieli to wyrównać, potrzebowalibyśmy właśnie kolejnego tutaj punktu w naszym profilu, który byśmy mogli wskazać, żeby nam to ładnie wyrównał. Ale wybieramy następny następną prostą. Widzimy, że tu już jest lepiej. Dla tego elementu nie, tego nie chcemy. Dlatego będzie ok. Tego też nie chcemy, chcemy sobie to zrobić po środku. Dlatego będzie ok. Dlatego i dlatego. Tworzymy nową grupę. Dla tej grupy chcemy wskazać ten punkt. I to będzie ten, i to będzie jeszcze ok. Linia. Widzimy, że program coś mi nie chce dodać linii. O, w tym momencie muszę go usunąć. Też wybieram drugą grupę. Nie wiem, czemu akurat mi tego nie chce. Ale po prostu dam nową grupę. Dla tego elementu też jest przycięty. Zlokalizuj profil. Tak, tak i tak. W tym momencie mamy zlokalizowane. Widzimy, że to byśmy musieli troszeczkę zedytować nasz szkic, aby móc przenieść ten punkt troszeczkę głębiej. Z tego względu, że domyślnie każdy nasz profil, czyli taki szkic, który jest wyciągany po naszej ścieżce, domyślnie jest brany od punktu środkowego. Tak jak mieliśmy to na samym dole. Jak widzimy, mamy szkic i od punktu środkowego nam to wszystko po prostu powyciągał.
Jak teraz poprzecinać sobie nasze elementy? Otóż <clears throat> bierzemy przytnij wydłuż, bierzemy obiekt do przycięcia, granica przecinająca. O, i nam usunął nie ten, co potrzeba. Dobrze, zacznijmy może od góry rogu. Obiekt przecinający. Widzimy, że program nam to przyciął. Następnie chciałbym... Nie, usuńmy to. Usuniemy i stworzymy jeszcze raz. Wybieramy przytnij, wybierzmy pierwszą opcję. Obiekt do przycięcia, ściana. Widzimy, profil został przycięty. Następny profil, obiekt do przycięcia, wskazujemy ścianę, do której ma przycinać i przycięty został nam obiekt. Obiekt do przycięcia, ściana już nie ma. I tak samo właśnie musimy zrobić tutaj. Obiekt do przycięcia, ściana, obiekt do przycięcia, ściana. Widzimy, że przytnął nam tylko do tej ściany. Postępujemy analogicznie. Wybrałem płaszczyznę, nie ścianę, nie trafiłem. I wybieramy kolejne elementy. I jak widzimy, w tym momencie mamy naszą ramę. Widzimy, że przy tej został wykorzystany inny profil. Zobaczmy, z jakiej grupy. Widzimy, że jest to własny profil, także ja go nie miałem, jeśli chodzi o siebie.
Jak sobie byśmy jeszcze weszli w człon konstrukcyjny, to widzimy szkic, który, jak widzimy, jest właśnie takim profilem, który po naszym narysowanym prostokącie zostaje po prostu automatycznie wyciągany. Jaka jest zaleta właśnie używania tej opcji konstrukcji spawanej? Zaletą jest taką, że możemy bardzo szybko wygenerować sobie listę elementów ciętych, czyli to znaczy, że mamy już mniej więcej wstępne właściwości, jeśli chodzi o długość danych elementów. Te elementy są pogrupowane. Jak widzimy, że długość tego elementu to jest 10 060 mm. Oczywiście możemy sobie to zmienić na metry, milimetry, cale, jednostki są po prostu dowolne. Materiał, jaki jest w tym momencie, jest materiał nieokreślony, z tego względu, że nie wybrałem żadnego materiału. W tym momencie szybko sobie dodamy, załóżmy, że to jest żelazo, żelazo szare, zastosuj. Automatycznie jest dodawane, cała gęstość materiału jest też przeliczana, także mamy prawdziwą masę, jeśli chodzi po prostu o gramy w tym wypadku, ale szybko sobie zmieńmy po prostu jednostki na kilogramy. Włączmy jeszcze raz właściwości masy i widzimy, że nasza cała konstrukcja waży 2158 kg. Widzimy właśnie poszczególne grupy. Jeśli chodzi o długości, program nam je segreguje, co nam bardzo ułatwia tworzenie dokumentacji płaskiej przez wyciągnięcie takiej listy elementów ciętych. I załóżmy wysłanie takiej listy na produkcję, do technologa, do ludzi, którzy będą zajmowali się cięciem takich profili. Oczywiście do takiej konstrukcji spawanej również możemy dodawać adnotacje spoin, także automatycznie one się będą przenosiły na dokumentację płaską, dzięki czemu nie będzie konieczności ponownego ich ustawiania.